Cutscenka jest i to w zasadzie twórców lepiej pytać.
Nie, nie, raczej nie, bo to nam generalnie też o to trochę chodzi.
Coś się działo konkretnego? Jakoś prezentacja była?
Tak, przed chwilą się zespawnowało tysiąc klonów.
E, w sensie generalnie sprawa jest taka, że e, jak chodzi o generowanie dodatkowych klatek, to to nie jest w ogóle
<laughs> Znaczy, po prostu wychodził za każdym razem następny i ten.
Ajaj.
problem, bo e, ja wam, no tak, no to ja wam mogę powiedzieć, jak to wygląda pod takim kątem animatorskim.
Ale kurczę, jak to gładko chodzi. Nie no, no widać od razu.
E, dodawać więcej klatek nie równa się lepiej klatek.
No.
Tak jakby, że więcej klatek w takich animacjach może całkowicie psuć klimat i, i nie
Aha, mamy profesjonalne tłumaczenie.
Nie, bo to jest, bo to jest stylizowane na tych starych kreskówkach studia z Bielska.
o to w nich chodzi. Tak. Tak, dokładnie, więc my będziemy wręcz próbowali, jeżeli się to uda wszystko, ale plan by był taki, żeby grę generalnie troszeczkę obniżyć pod kątem F P S-ów, żeby to wyglądało cały czas jak taka kreskówka.
Zasłaniam.
Więc to, to tak jakby, yy, to jest akurat zabieg celowy i też nam to ułatwia robotę.
No domyśl, domyśliłem się do tego.
Więc, więc raczej nie będziemy tutaj stosować żadnych dodatkowych takich tych.
Czy ośmiornica wspomina o Rzeszowie?
Tak.
Ale zmienili ją na naprawdę zadowoloną. Teraz to tak.
No, teraz to...
Teraz to, to już skończyła się era pracy przymusowej.
Ale trochę creepy jest to zadowolenie. Widać, że lubi swoją pracę teraz.
No, no i wtedy można usłyszeć.
No, właśnie, cieszę się z odpowiedzialnego zadania, że jej tutaj.
No i będzie mogła zadzwonić do Rzeszowa.
No właśnie, same profity, odebrać telefon, tak.
Znaczy nie zadzwonić, odebrać.
Nic się nie dzieje.
No jest, jest ślicznie.
No myślałem właśnie, że coś się stanie.
O, fajne przejście.
Zanim pójdziesz do Robinsona, to tam masz guzik do przyciszania, to możesz go też intensywnie wcisnąć.
Ale, ale zachowali ten styl, bo na początku były takie te niepewności co do tego stylu, czy...
Czy można usiąść z przodu, bo tu z tyłu niektórzy patrzą jakoś to krzesło mamy.
E, to w ogóle poprosiłbym was wszystkich, żebyście usiedli po prostu, dobra? Na zasadzie, żeby tutaj się miejsce zrobiło faktycznie.
Dobra. Co chwilę popatrzymy.
E, nie, wystarczy na Robinsona.
Szanownego Reksia. Jestem Robinson Crusoe. A to mój kompan, Witaszek. Chciałbyś pożyczyć mój klucz do lasu, a? Hmm. Nie. Musiałbyś wyłapać najpierw moje gęsi. Boję się, że uciekną do lasu i zostaną zjedzone przez jaguary lub inną żywiołę. Powierzyłem Witaszkowi rozpalenie go, ale coś mu nie idzie. Nie idzie to. To wszystko jest takie nowe dla niego. A więc chcesz wyłapać gąski? No dobrze.
Gąski! Gęsiątka wy moje!
Na gąski zapraszamy na nową planszę całkowicie. Tam możesz sobie skoczyć i tam będziesz miał wszystko.
Ej, osoba z przodu, dasz radę też usiąść?
E, przepraszam, możesz tak samo usiąść gdzieś, bo żeby tutaj nie blokować widoku ludziom wszystkim. Tylko tutaj też blokujesz widok.
Jest to jakieś miejsce wolne, czy nie?
Jak nie, to z tyłu można, o, albo tutaj kucnąć.
O, tak.
Jako że widzę tutaj dużo nowych twarzy, to po, po tej konkretnej grze pokażemy wam jeszcze kilka rzeczy, które właśnie mówiliśmy na początku. A propos remastera. Miejcie na uwadze, że ten remaster jest wersją alfa albo wersją taką bardzo techniczną, że tutaj jest dużo błędów, dużo rzeczy się psuje, animacje nie wyglądają tak jak powinny. Miejcie to na uwadze.
A co z y, podkopem?
E, to nie wiem, to sala obok.
Okej, to...
I generalnie sprawa jeszcze wygląda tak, że tutaj dużo rzeczy jest właśnie do doprecyzowania, więc jeżeli zobaczycie jakiś fajny błąd, to razem się z niego wszyscy śmiejemy, ale bądźcie wyrozumiali, że po prostu nam czasu nie starczyło, żeby wszystkiego, wszystko zrobić. I pokażę wam zaraz nową planszę, którą chcemy dodać do gry.
Zauważyłem, że za każdym razem,
Tutaj niestety trzeba trzydzieści sekund odczekać, aż narrator skończy mówić.
Sąsiednie też trochę nabierają koloru. Jestem pewien, że klikając w pola w odpowiedniej kolejności uda się odsłonić całą mapę, nie przepalając. Odpocznij i spróbuj jeszcze raz. Rozumiem, ale wiesz co? To chyba wcale nie jest takie trudne.
Zero
Testują tą grę.
Pojawia się wyraźnie, a wszystkie sąsiednie też trochę nabierają koloru. Jestem pewien, że klikając w pola w odpowiedniej kolejności uda się odsłonić całą mapę, nie przepalając. Odpocznij i spróbuj jeszcze raz.
W tej wersji też planowany jest tryb prosty, czyli po prostu escape i czekać, aż aż kozioł da mapę, czy trzeba się męczyć?
W tej wersji jest na razie tylko w ogóle jedna wersja przechodzenia wszystkiego, ale domyślnie planujemy wprowadzić trzy tryby trudności. Pierwszy to będzie poziom łatwy, który generalnie będzie W większości wyglądał tak jak oryginalny Skarb Piratów.
Bo on był w miarę prosty.
Tak. Poziom trudny będzie dodawał niektóre utrudnienia. Na przykład w poziomie z gąskami, który zaraz zobaczycie, e, będzie dodany jaguar wspominany przez Robinsona, który jeżeli się na niego kliknie, to ryknie i przestraszy wszystkie gęsi, restartując level. Więc trzeba będzie uważać. I jaguar będzie też momentami pojawiał się w przebraniu gęsi, żeby łatwiej go było kliknąć.
Gdzie mają?
Więc będą tego typu rzeczy się pojawiać.
Do tyłu idź.
E, natomiast trzeci poziom trudności, jaki planujemy zrobić, to jest poziom niemożliwy, czy poziom hardcore, który będzie, e, na którym będzie się ustalało, ile się ma szans. I każda, każdy błąd popełniony w grze będzie zabierał jedno przysłowiowe życie. W przypadku utraty wszystkich będzie trzeba zaczynać grę od nowa.
A czy zagadki Bogatworoka będą choć ciut trudniejsze?
E, nie wiem, na ten moment jeszcze nie myślimy, tak jakby moment, który ogarniamy na razie planowaniem, to jest moment do wioski, tak jakby cała wioska i, tak, i te elementy, które są w grze.
Tam, ta, tam gdzie oryginalne demo się kończyło.
Ta, y, demo oryginalne chyba w ogóle się kończyło na rzece, o ile dobrze pamiętam.
Nie na plaży.
Ja pamiętam demo oryginalne, jak się wchodziło, to się kończyło. Jeszcze przed Wenderami i rzeką.
Okej, no tak, no tutaj po prostu na wejściu do lasu było, no to w drogę, no i tyle.
Można równie dobrze wywalić tego narratora.
Tutaj trzeba, musimy wprowadzić jakieś ograniczenie, trzy próby i tyle. <laughs> Lecimy dalej. Jak teraz ci się nie uda, to już skipuj, bo żeby każdy miał tutaj szansę też zagrać. No więc generalnie jest całkiem sporo takich em, nawet małych zmian, jak chociażby podmiana tła tutaj, żeby nie wypalać trawy u Robinsona, to, to stwierdziliśmy, że położymy na piasku e, mapę.
Czy grafika Amonita została zaczerpnięta z jaskini?
E, nie, nie, kompletnie nie. Jeszcze masz gąski do przejścia, więc możesz jeszcze ten, spróbować dalej.
A,
Gąski są na nowym poziomie, który właśnie będzie w przyszłości dodawał jeszcze wspomnianego Jaguara.
A faceta z kosą?
Nie tym razem.
Butelki to są chyba z tam od...
To może jako easter egg facet z kosą w przebraniu Jaguara.
Nie, narysowano po prostu tutaj.
Albo jaguar z koszulką z narysowanym facetem z kosą.
Słucham?
Albo jaguar z koszulką z narysowanym facetem z kosą.
Może będzie coś takiego, nie wiem. Na pewno planem, który możemy się podzielić, jest e, pan policjant. Będzie opcja włączenia sobie trybu e, kontroli legalności oprogramowania, jeżeli ktoś taki tryb chciałby włączyć. W przypadku, kiedy byłby wyłączony i domyślnie będzie. Ja tylko przeproszę was na sekundę, bo chciałbym tą szybką prezentację jeszcze szybko zrobić.
A bo to, bo to jest do tej pory tylko zrobione, tak?
Za momencik usiądź, jesteś kolejny.
Czy, bo już jakby
Co?
Tak.
zrobione jest. Aha.
E, więc e, jeżeli ta kontrola legalności będzie wyłączona, to pan policjant sobie będzie na, na pontonie odpoczywał, e, no bo nie będzie musiał spełniać swoich policjantowych obowiązków.
Na tych wakacjach, na które wyjechał.
Tak. Więc myślę, że, że mogę wam pokazać nowy poziom, który planujemy. Tylko prosiłbym cię, żebyś nie stał tutaj na środku, bo zasłaniasz po prostu ten. Możesz sobie tam usiąść, albo gdziekolwiek indziej, gdzie jest miejsce, dobra? E, planujemy dodać nowy poziom. Czy się domyślacie, w którym miejscu on się znajduje? Nie do końca.
Jest.
Połów pereł?
Mhm, dokładnie. To jest połów pereł, który będzie całkowicie zmieniony. Na ten moment nie powiemy wam dokładnie szczegółów, jak to będzie wyglądało, ale e, nie wiem, czy widzicie, co tutaj dokładnie się znajduje.
E, Rzeźba strażnika to?
To jest, że stoi w wodzie kret olbrzymi?
Mega kuku? No generalnie e, kret.
Kret. Kret.
Doszliśmy do takich wniosków, e, że chcemy rozszerzyć tamtą sekcję. Ja osobiście, jak grałem w te gry, będąc e, bardzo małym graczem, no to e, zawsze chciałem wpłynąć do tej jaskini, gdzie była ośmiornica i nigdy mi się to nie udało, więc stwierdziliśmy, że dodamy tutaj małą sekcję. I żeby ją troszeczkę umiejscowić bardziej w uniwersum, zastanawialiśmy się, jak to zrobić. I wpadliśmy na jedną rzecz. Zwróciliśmy uwagę, że w Kapitanie Nemo mu było umiejscowione pomiędzy stojącym w, w wodzie kretem a pomnikiem Boga Twaroga, więc nic nam nie stoi na przeszkodzie, żeby e, fragmenty mu były troszeczkę dalej, na przykład na wyspie. E, co więcej, e, zdaje się, że mu zostało zniszczone przez wulkan. I doszliśmy do takich wniosków, że to może być ten wulkan właśnie, który zniszczył, zniszczył wspomniane mu. Dlatego będzie tutaj nowa sekcja e, z widoczną e, tutaj ośmiornicą. I e, wyłów pereł nie będzie możliwy, dopóki się nie zrobi e, tego etapu. Ale co w nim będzie, to możecie się na razie domyślać, spekulować, szczegółów wam konkretnych nie powiemy.
Więc tak wygląda nowy etap, który planujemy dodać. Jest to tylko i wyłącznie concept art, taki bardzo prosty, szybki i taka notatka bardziej, no ale to może już troszeczkę właśnie e, rozgrzać dyskusję e, na, na ten temat. Czy macie może w ogóle jakieś pytania dotyczące całego remastera, czy, czy tego, co robimy? Może uda nam się odpowiedzieć.
Czy oprócz tego macie jeszcze w głowie jakieś inne takie dodatki zupełnie nowych plansz?
Tak. Ale nie mogę ci powiedzieć więcej. Jeżeli by to, co wspominałem na całej tej prezentacji, to mogę powiedzieć tyle, że jeżeli by nam się kiedykolwiek udało dotrzeć do e, wehikułu czasu, to ta sekcja przyszłości byłaby bardzo rozszerzona. Z nawiązaniami, myślę, że do Cyberpunka w, w dużej mierze. <laughs> Więc
Cross, crossover z Kapitanem Bombą.
no, na pewno nie w formie oryginału, no bo <laughs> no wiadomo, brzydkie słowa się nie pojawiają w tych przygodach, ale no. Ale można pomyśleć. Macie może pytanie? Tak, śmiało.
Ile macie już gotowe? Jakby, bo to, bo to...
Tyle, ile możecie zagrać.
Aha, myślałem, że może jakieś tam, no bo wiadomo, że to, co jest polecane na demo, to demo, ale czy macie już tam jakieś inne plansze gotowe i...
Jak chodzi o planszę, to powstaje już jedna plansza, kolejna. Nie jest to rzeka, tylko to jest ta sekcja, jak jest ochroniarz. To ta plansza już jest częściowo narysowana, nie przeze mnie. A tak to, no to jak chodzi o kwestie programistyczne, ty masz więcej gotowe. <laughs>
No, z tych rzeczy, które, które potem ułatwiały tworzenie reszty gry, to po prostu podstawowe mechaniki gotowe. Które potem robimy budowanie na ich podstawie reszty funkcji, które znajdują się w grze.
A w ogóle na czym bazujecie robiąc te, macie, no pewnie nie bazujecie na tym starym <laughs> silniku piękniejszym, tylko na Unity.
Nie, Unity.
Okej.
Wszystko pisane od podstaw.
Tak, to jest taki, bardziej to jest remake niż remaster, ponieważ z oryginału na ten moment jedyne, co się tam znajduje, to dźwięk. Dosłownie nic więcej. Grafiki są narysowane od zera, animacje są wszystkie sklecone od zera, jest wszystko napisane tak samo, całkowicie od zera. Więc to jest, no tak jak, tak jak mówię, bardziej remake niż remaster, ale remastered edition dużo ładniej wygląda.
W Unity w C-Sharpie, tak?
Co?
W Unity w C-Sharpie, tak?
No, więc, więc tak to wszystko wygląda. Z mojej strony jeszcze jak mogę powiedzieć o rzeczy, które są gotowe faktycznie, a jeszcze w demie nie, ich nie ma, no to Jaguar jest zrobiony, jak chodzi o jego animację, ale no nie mam ich tutaj, żeby wam je zademonstrować. No i Reksio jest w stanie chodzić w każdą stronę, więc on ma przygotowane animacje na chodzenie w każdą stronę i rozmawianie w każdą stronę, więc to, to są też takie rzeczy.
Jakieś pytania może dalej?
Czy będzie prezentacja jeszcze raz puszczona?
Jeszcze raz?
Bo jest jeszcze prezentacja taka y, od, przed grą, czy jak to było?
E, w sensie e, pokazywaliśmy, jak wygląda gra, ale w tej chwili po prostu puszczamy ją, e, żebyście wy już mogli grać, bo nie ma sensu kolejny raz przez nas, żeby ona była przechodzona, jak wy już możecie próbować.
Okay.
To demo jest i tak na tyle krótkie, że, że możecie sobie spokojnie e, sami podchodzić tutaj i grać.
Ja mam jedno pytanie. Co było najbardziej wymagające?
Co dla Ciebie?
A remaster.
Na którym bazuje wiele, cały system interakcji na przykład z obiektami. Bo w sensie większość interakcji, z której można coś zrobić, opiera się na dwóch, trzech skryptach. Napisaniu dwóch, trzech skryptów, żeby można było na ich podstawie budować resztę gry, to było
Aha, Znaczy, no, no okej.
nie było tylko była pewnej optymalizacji tej mechaniki.
No wiem, ale jakby oglądać sobie nie można?
Klikaniu, że Interakcja zachodzi, na czym ta interakcja polega, jak przebiega.
Aha, czyli tutaj jest tylko chyba do grania, a reszta...
Z mojej strony to były genera- to był ogrom tego. To demo, w które możecie zagrać, zawiera w sobie pięćset klatek animacji.
No tak, to wiem.
pięćset osobnych rysunków każdej z postaci, która się może ruszać w bardzo konkretny sposób. I tutaj właśnie chyba największa z animacji, która jest kompletnie pomijana, to jest e, animacja Reksia płynącego do brzegu, która łącznie z tym, jak trzyma ten latawiec, a później odpływa, zawiera osiemdziesiąt klatek. Więc to jest osiemdziesiąt klatek z tych wszystkich jest w tym i o ile dobrze pamiętam, sto parę jest w samym systemie chodzenia Reksia. To, żeby mógł się w każdą stronę obrócić i w każdą stronę pójść, no to tak samo sto parę klatek. A reszta no to, no to we wszystkich innych postaciach, które się pojawiają. Więc ogrom tego jest przerażający, natomiast ja sobie już wymyśliłem sposób, jak to robić i miejscami jest takie narzędzie w Photoshopie fajne, marionetka. I mogę sobie narysować rysunek na przykład ręki, przypiąć mu tutaj pina, tutaj pina, tutaj pina i go tak obrócić.
Coś jak animacje we Flashu.
Tak, dokładnie. I to jest, to dużo przyspieszyło pracę, szczególnie Robinsona, którego udało się w dwa dni praktycznie narysować. Dzięki temu, bo inaczej by się nie dało. No po prostu.
Ja słyszałem taki, taki żart, że ten Robinson Crusoe to tam siedzi, bo zabłądził i do Zakopanego. Nie, do, do tego... Yy...
Do Pokopanego.
Nie, nie tego, nie, bo, bo do tego z Koziołka Matołka to było nawiązanie. Pasanowa, tak.
Dobra, to w takim razie, czy macie dalej pytania jakieś? A jak nie, no to was zapraszamy tutaj.
Ja mam jedno, bo ja doszłam później, więc mnie może to minęło, ale chciałam
Będzie udostępnione. Tak, na ten moment tak po prostu, no bo nie możemy za bardzo nic więcej zrobić. Demo tak czy siak by było udostępnione dla wszystkich. Tylko i planowaliśmy to zrobić już na, na Reksiokonie, ale no nie jest gotowe po prostu. No, w takiej formie jeszcze nie chcemy go puszczać, no bo mimo wszystko to już jest z naszej strony, wypuszczenie go dla was jest jakiegoś rodzaju deklaracją z naszej strony, że uważamy to na tyle gotowe, żeby wam już to oddać. To nie jest na tyle gotowe, żeby wam to oddać jeszcze. Więc musimy doprecyzować, połatać grę, połatać animację i wtedy możemy wam udostępniać.
No i nie ma intra, nie jeszcze widzę.
Co?
I nie ma intra.
Na przykład. To jest, nie, brak intra to jest najmniejszy problem <laughs> tego dema w tej chwili. No dużo takich rzeczy od strony, ze strony Bogdana pod kątem właśnie programowania, z mojej strony pod kątem animowania jest potwornie dużo problemu. Więc musimy jeszcze to dograć i wtedy wam udostępnimy demo, w przyszłości może coś więcej, ale no to zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Myśleliście może o usprawnieniu pracy trochę przy sztucznej inteligencji? Teraz ten DALL-E trzy zero albo dwa zero, trzy zero chyba ro-, robi furorę, albo druga aplikacja. Yy, ogólnie, która no, już tak pokazuje, że ta sztuczna inteligencja faktycznie kuma, co się do niej mówi i można sporo sobie zaoszczędzić pracy czy wysiłku.
No, dalej mógłby normalnie stworzenie koncept art na przykład.
Tak. Jeszcze był ten drugi, ale mi wyleciał z głowy. Yy, chyba o wiele popularniejszy.
Journey?
Tak, dokładnie. Bo y, bardzo często na przykład można było mu wrzucić y, background, powiedzmy jakiegoś, y, jakiegoś reksia y, i żeby się na przykład zasugerował tym i stworzył coś na podstawie tego.
Mhm.
To mogłoby być chyba jakieś dobre rozwiązanie.
No.
On często upscaluje te, te grafiki do, do cztery K na przykład.
Mi ciężko powiedzieć, bo ja nawet ja słyszę o takich rozwiązaniach, więc ja nie jestem w stanie odpowiedzieć.
Znaczy my to robimy z Jackiem więcej niż tylko upscalowanie. Yy, to było założenie pier-, pierwotne tego remastera, a potem zdecydowaliśmy, żeby jednak rysować wszystko od nowa.
To na pewno da lepszy efekt, ale jednak czas będzie, no wiadomo, o wiele, wiele, tak?
No dokładnie, tak. To prawda.
No ale w tym przypadku zależy nam stricte na jakości, to tak jakby...
Gdybyście, gdybyście na przykład skończyli całą grę, to dodając nowy content, już nie możecie, jakby no nie ma skąd brać ścieżki na przykład dźwiękowej i myślicie, że już z całą grą można było się faktycznie do, odezwać na przykład do narratora, który gdzieś tam może coś dogra na potrzeby no, nowego levela, dosłownie trzy cztery kwestie.
Mhm. E, takie plany.
Bo no, jeśli gra będzie kompletna, no to będzie to o wiele inny, inny odbiór, że już z czymś jesteście.
Tak. No tak, tak, tak. Tak jak mówię, są takie plany, natomiast na ten moment, no to, to właśnie tym jest, planami, no niczym więcej, bo E, to są dla nas w tej chwili takie kwestie, które nie są priorytetem po prostu. To tam, że kiedyś coś zrobimy, to nie jest tak ważne jak to, że na przykład w tej chwili ja muszę poprawić kraba, żeby nie robił takiego przykuca. To, to są tego typu rzeczy, no nie? Co tam?
Ja mam pytanie, czy może planujecie rozszerzyć rolę Tetesa w tej części jakoś?
Nie.
O, właśnie.
Nie pamiętam, czy my na ten temat rozmawialiśmy? Nie, chyba nie. On dalej będzie miał swój debiut w Negliżu, to jest w Pannie, więc to, to, to jednak musi chyba zostać. Natomiast w wiosce pojawi się dodatkowy content w postaci małego easter egga, podobnego do tego z zakończenia Reksio i Czarodzieja. Konkretniej mowa o herbatce. Tutaj planujemy też swoje pięć groszy dorzucić i wylać nasze frustracje na powstawanie tej gry.
Hmm.
Czy macie jeszcze jakieś pytania? Czy wam oddajemy kontrolę?
A wypuścilibyście, jakby, bo wy chcecie zrobić dodatkowy content, tak? A czy zrobilibyście dwie wersje, że jedna bez, druga z?
E, nie, od razu mówię, że nie i to jest też e, to samo pytanie, dlaczego e, nie będziemy dawać przełącznika do zmieniania grafik e, starych na nowych.